Ulica Kopernika w Wejherowie to jedna z najstarszych. Jej wyjątkowość stanowią unikatowe i niestety już stare kamienice. Władze miasta podjęły decyzję o gruntownej modernizacji ulicy, jednak chcą przy tym zachować niepowtarzalny charakter okolicy.
Jesteśmy na etapie takim bardzo zaawansowanym, ponieważ mamy projekty budowlane, projekty sieci. Już wiemy, co gdzie będzie przebiegać i jak będzie wyglądać tam. Modernizowana to nawet za małe słowo, bo to będzie całkowita przebudowa tej ulicy, zresztą jednej z ładniejszych u nas w mieście.
Modernizacja ulicy jest niezbędna. Zdarty, połatany asfalt, nierówne chodniki, zalewanie drogi przy niewielkich opadach i zaniedbane ogródki. To wszystko ma się zmienić. Władze miasta czekają jeszcze na kilka pozwoleń.
Harmonogram wygląda tak, że do końca roku musimy uzyskać wszystkie pozwolenia pozwalające na realizację tej inwestycji, natomiast już dzisiaj wiemy, z czym się tam będziemy mierzyć.
Wstępny i przykładowy zarys modernizacji już istnieje, ale jest to tylko poglądowy plan. Oprócz modernizacji sieci i infrastruktury drogowej władze miasta chcą zadbać o przydomowe ogródki, które obecnie są w większości w opłakanym stanie. Żeby jednak przywrócić im dawny blask, niezbędna jest zgoda ich właścicieli.
Można powiedzieć, że są dwa zakresy. Jeden to ten podstawowy, który zawsze robimy, czyli wszystkie sieci pod ziemią. Tam ich mamy sporo i wszystkie będą przebudowane oprócz sieci OPEC-u, która, jak wiemy, była już realizowana. Natomiast to, co jest dla nas ważne przy tej ulicy, to przedogródki i zieleń na tej ulicy. Chcielibyśmy powrócić do jej klimatu z czasów jej powstania. Wtedy, kiedy każda kamienica miała przedogródek, każdy ten ogródek był ogrodzony pięknym płotem, a wewnątrz była zieleń. Dzisiaj te ogródki są prywatne, ale jest na to sposób, żeby w rewitalizacji przywrócić im ten blask, który miały kiedyś. I po to są nam potrzebni mieszkańcy.
Jeżeli nic nie stanie na przeszkodzie, wykonawca na budowę powinien wejść już w przyszłym roku. Jeden z budynków znajdujących się u zbiegu ulic Kopernika i 10 lutego został wyburzony. Na jego miejscu ma powstać parking.
Na tej posesji obok znajduje się Klub Integracji Społecznej i ten Klub Integracji Społecznej potrzebowałby chociaż dwóch, trzech, może czterech miejsc uda się wygospodarować na tej działce właśnie obok, żeby były takie miejsca parkingowe, ale oprócz tego chcemy w rewitalizacji zrobić coś przyciągającego wzrok, żeby chcieć też wejść na ulicę Kopernika dla takich po prostu przejeżdżających ulicą 10 lutego. I planujemy na elewacji od strony właśnie 10 lutego na posesji, w której znajduje się KIS, zrobić mural.
Zarówno parking, mural, jak i gruntowna przebudowa ulicy Kopernika mają zostać zrealizowane w jednym czasie.